W piątkowe popołudnie Fundacja Aktywizacja i Rozwój zaprosiła do swojej nowej siedziby w budynku Zespołu Szkół imienia Jana Pawła drugiego w Osieku. Korytarze nowej siedziby fundacji były wypełnione do tego stopnia, że nie było gdzie szpilki wetknąć. Z zaproszenia skorzystali samorządowcy, przedstawiciele lokalnych stowarzyszeń, mieszkańcy. Były dwa powody spotkania. Pierwszy – otwarcie inkubatora rozwoju FARMa. Drugi – podsumowanie programu Działaj Lokalnie dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Inkubator jest, będzie to miejsce dla organizacji pozarządowych z terenu województwa świętokrzyskiego, ale też dla mieszkańców. Będzie to miejsce, gdzie będziemy im pomagać się rozwijać.
Inkubator stworzony został z myślą o wsparciu dla organizacji pozarządowych, czyli będą to koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, stowarzyszenia, grupy nieformalne.
Remont i przystosowanie pomieszczeń pod potrzeby inkubatora zostały wykonane w ramach projektu opiewającego na kwotę ponad czterysta tysięcy złotych. Organizacja zamierza działać bardzo prężnie i realizować wiele zadań.
Projekt jest z Narodowego Instytutu Wolności. Otrzymaliśmy dotację w wysokości czterystu trzydziestu dwóch tysięcy złotych. W ramach programu Program Rozwoju Organizacji Obywatelskich będziemy szkolić organizacje pozarządowe, też mieszkańców szkolić w różnych dziedzinach miękkich, jak pozyskiwać fundusze, jak ich rozliczać, jak pisać projekty, pomoc w księgowości dla kół gospodyń wiejskich, dla O S P, dla stowarzyszeń, dla innych fundacji, ale też pomoc w, w promocji i w tym, jak założyć organizację, jak ją prowadzić. My już od osiemnastu lat prowadzimy organizację, czyli chcemy dzielić się swoją wiedzą, ale też będziemy z zewnętrznych trenerów, coachów tutaj ściągać. W kolejnej sali, w strefie aktywności lokalnej, mieszkańcy będą mogli, mieszkańcy będą mogli e, spędzić miło czas na wygodnych poduchach, kanapach, oglądać filmy, grać w gry, gry planszowe, ale też i rodzice z małymi dziećmi czy seniorzy będą mogli organizować się, wspólnie spędzać czas, zapraszać sobie e, też różnych, e, różnych ekspertów, rozmawiać, e, spotykać się.
Marcin Adamczyk, wójt Bogorii, nie miał wątpliwości, że inkubator jest potrzebny i będzie dobrze służył lokalnej społeczności.
Nie jedna organizacja, nie jedno stowarzyszenie dzisiaj ma problemy z tą kwestią, nazwijmy to finansową, ze sprawozdaniami i wydaje mi się, że to przedsięwzięcie, które zaczyna swoją działalność, jak najbardziej przyda się wszystkim mieszkańcom naszego nawet powiatu.
Samorządy z powiatu staszowskiego cenią sobie współpracę z gospodarzem wydarzenia.
Cieszę się i gratuluję Fundacji FARMa, która pozyskała środki finansowe na utworzenie inkubatora przedsiębiorczości, którego celem będzie wspieranie organizacji pozarządowych z terenu powiatu staszowskiego.
Współpraca układa się bardzo dobrze. Wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom fundacji i w związku z tym fundacja otrzymała trzy pomieszczenia w zespole szkół w Osieku na prowadzenie swojej działalności.
Burmistrz podkreślił, że widać efekty działania fundacji na terenie gminy.
Widzę, że są aktywni i współpracują z wieloma właśnie kołami gospodyń wiejskich na terenie gminy Osiek.
Tak samo wysoką ocenę wystawił organizacji wójt gminy Rytwiany Grzegorz Forkasiewicz.
Bardzo wysoko cenię sobie współpracę z Fundacją Aktywizacji i Rozwoju. Od lat mamy okazję współpracować z tą fundacją przy różnego rodzaju projektach, małych projektach angażujących lokalną społeczność, młodzież, koła gospodyń wiejskich, różne środowiska. Fundacja działająca właśnie w zakresie aktywizacji i, i odtwarzania społeczeństwa obywatelskiego jest bardzo ważna na, na terenie naszego powiatu.
Podobnie jak Marcin Adamczyk, wójt gminy Bogoria.
Te samego działania farmy jak najbardziej są widoczne. Co roku kilka stowarzyszeń z terenu naszej gminy korzysta z dofinansowań, wsparcia tego merytorycznego, również tego finansowego. No i muszę powiedzieć, że to tylko wartość dodana dla, dla naszej gminy, dla wszystkich tych mieszkańców, którzy z tych projektów korzystają.
Oprócz otwarcia inkubatora podsumowano program Działaj Lokalnie. Prezes Marynowska podkreśliła, że udało się w jego ramach zrealizować wiele zadań i nie mogła się nachwalić partnerów projektu.
piętnaście grup realizowało projekty. Naprawdę to są projekty oddolne, czyli z potrzeby, z potrzeby ludzkich, ludzkich ludzi. Ludzie po prostu wiedzą, co chcą i to są najfajniejsze projekty. Dom Talentów mieliśmy na przykład w Brzezinach, gdzie stworzyli, to było miejsce, gdzie rozwijali talenty dzieci. Na przykład mieli śpiewaczkę operową, która prowadziła zajęcia z dziećmi, czyli to jest coś innego. Też artystyczna grupa muzykalowa z Połańca wystawiła kolejny raz świetne słowno-muzyczne przedstawienie pod tytułem Wolność od zapomnienia.
Niemniej zadowoleni są beneficjenci projektów, jak chociażby Koło Gospodyń Wiejskich z Brzezin, które zrealizowało projekt Dom Talentów. To dzięki fundacji zawiązało się Koło Gospodyń Wiejskich w Osieku. Od chwili powstania koło każdego roku korzysta z różnego rodzaju wsparcia ze strony fundacji.
Współpracujemy od samego początku, od dwóch lat.
Tak.
I od samego początku nas pani Magdalena Barnowska zaprosiła do współpracy i stworzyłyśmy razem wspólnie Koło Gospodyń Wiejskich, teraz my w Osieku.
Wielokrotnie korzystałyśmy również z grantów, które ta fundacja oferowała i które pozyskałyśmy dzięki tej fundacji. Praktycznie no, co rok bierzemy udział w czymś, tak.
Udział w jakichś tam działaniach, to znaczy ostatnim naszym działaniem były takie zajęcia dla kobiet głównie, to znaczy były wyjazdy na basen, zajęcia takie rękodzieło, robiłyśmy bransoletki, robiłyśmy na szydełku co, branzo- serwetki,
Serwetki różne takie.
Ozdoby świąteczne,
I, a, robiłyśmy również las w szkle, tak, w takich słojach pięknych.
tak, i anioły.
A, i anioły.
I ja mam prośbę.
Byłyśmy w operze w Krakowie, tak, na wyjeździe takim integracyjnym. To było koło gospodyń wiejskich razem z członkiniami farmy. Było to super spotkanie i bardzo miło spędziliśmy czas, a poza tym no, opera to nie jest dla nas taka codzienność, <laughs> więc było bardzo miło.
Jak w każdym tego typu przedsięwzięciu nie mogło zabraknąć występów artystycznych. W tej części wystąpiła współpracująca z fundacją grupa Sidus z Połańca. Karol Grabowski i Dominika Stolicka z połanieckiej grupy podkreślili, że już niejednokrotnie skorzystali ze wsparcia fundacji, a panią prezes nazwali aniołem stróżem.
Pani Marynowska jest naszym, w sumie można takim powiedzieć, koordynatorem, takim naszym aniołem stróżem pod wieloma względami. Mieliśmy wiele dofinansowań jako artystyczna grupa musicalowa w Centrum Kultury i Sztuki, właśnie z Fundacji Działaj Lokalnie, dzięki czemu możemy się rozwijać na właśnie takim szczeblu troszkę większym. Mamy taki zastrzyk.
Dzięki temu też, dzięki temu też chyba mieliśmy właśnie zaszczyt pojawić się tutaj, ponieważ z panią Marynowską się już poznaliśmy i, i gdzieś tam nam zaufała, także jest nam bardzo miło i cieszymy się, że, że możemy się dalej spotykać.
Po części oficjalnej gospodarze zaprezentowali nową siedzibę. Jerzy Strzyż, S T V Info.